Szanowni mili widzowie, dzisiaj jesteśmy pomiędzy Katowicami a Chorzowem Batorym na stacji Katowice Załęże. Chciałem Państwu pokazać, jak ten przystanek właściwie wygląda. Proszę zwrócić uwagę, jest tu jeden peron i tory z dwóch stron. W tamtą stronę można dojechać w kierunku Chorzowa Batorego, a później Gliwic, a w tamtą stronę w kierunku Katowic. Są tutaj ławeczki. Jest zegar dworcowy. Rozkłady jazdy są, ale proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę tutaj na schody. No niestety jest tylko jeden zjazd praktycznie dla rowerów i nie widać żadnej windy dla osób niepełnosprawnych czy starszych lub też łagodnego zejścia. Jest zakaz palenia, telefon do Straży Ochrony Kolei, zakaz dokarmiania gołębi. I tutaj niech Państwo zobaczą. Tutaj nawet nie ma podjazdu dla rowerów, czyli matki z wózkami czy osoby niepełnosprawne będą miały spory problem. Mam nadzieję, że materiał troszeczkę Państwa zainteresował. Tam widzą Państwo, w oddali trwa przebudowa katowickiego węzła kolejowego. A ja zapraszam Państwa serdecznie na kanał Patataj.